Ewangelia Świętego Jana, rozdział dwudziesty pierwszy. Potem Jezus ponownie ukazał się uczniom nad jeziorem Tyberiadzkim. Ukazał się zaś w następujący sposób. Przebywali tam wspólnie Szymon Piotr, Tomasz zwany Bliźniakiem, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza i jeszcze dwóch innych jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę coś złowić. Rzekli mu: i my popłyniemy z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, lecz tej nocy nic nie złowili. Gdy nastał poranek, Jezus stanął na brzegu jeziora, lecz uczniowie nie poznali, że to jest Jezus. Jezus zapytał ich: dzieci, nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On zaś polecił im: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a złowicie. Zarzucili więc, ale nie mogli jej już wyciągnąć z powodu mnóstwa ryb. Wtedy uczeń, którego Jezus miłował, powiedział do Piotra: to jest Pan. Skoro tylko Szymon Piotr usłyszał, że to Pan, nałożył ubranie, bo był rozebrany, i rzucił się do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łodzią, ciągnąc sieć wypełnioną rybami, ponieważ nie byli daleko od lądu, tylko około dwustu łokci. Gdy wysiedli na brzeg, zobaczyli rozniecone ognisko, położoną na nim rybę oraz chleb. Jezus powiedział do nich: przynieście kilka ryb, które teraz złowiliście. Poszedł więc Szymon Piotr i wyciągnął na ląd sieć wypełnioną stu pięćdziesięciu trzema wielkimi rybami. A chociaż ryb było tak dużo, sieć się nie rozerwała. Jezus zaś im powiedział: chodźcie coś zjeść. Żaden z uczniów nie odważył się zapytać go, kim jesteś, ponieważ wiedzieli, że to Pan. A Jezus podszedł, wziął chleb i podał im, podobnie uczynił z rybą. To już trzeci raz Pan objawił się uczniom po swoim zmartwychwstaniu. Gdy spożyli posiłek, Jezus zapytał Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie bardziej niż oni? Piotr odparł: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Wtedy powiedział do niego: paś moje baranki. Zapytał go powtórnie: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odrzekł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Powiedział mu: paś moje owce. I zapytał go po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Wtedy Piotr się zasmucił, że już trzeci raz go zapytał, czy kochasz mnie? I odpowiedział mu: Panie, Ty wiesz o wszystkim, Ty wiesz, że Cię kocham. Jezus rzekł do niego: paś moje owce. Uroczyście zapewniam cię, kiedy byłeś młodszy, przepasywałeś się i szedłeś dokąd chciałeś. Kiedy jednak się zestarzejesz, wyciągniesz swoje ręce, a ktoś inny cię przepasze i poprowadzi dokąd nie chcesz. Powiedział to, aby wskazać, jaką śmiercią uwielbi Boga. Następnie rzekł do niego: pójdź za mną.
Piotr odwrócił się i zobaczył ucznia, którego Jezus miłował, idącego z tyłu. To on podczas wieczerzy oparł się na jego piersi i zapytał: Panie, kto cię zdradzi? Gdy Piotr go spostrzegł, rzekł do Jezusa: Panie, a co z nim? Jezus mu odpowiedział: Jeśli zechcę, żeby on pozostał aż do mego powrotu, czy to twoja sprawa? Ty pójdź za mną. Rozeszła się więc między braćmi wiadomość, że ten uczeń nie umrze. Tymczasem Jezus wcale mu nie powiedział, że nie umrze, lecz jeśli zechce, aby on pozostał aż do mego powrotu, czy to twoja sprawa? To właśnie ten uczeń świadczy o tych sprawach i on je spisał. A wiemy, że jego świadectwo jest prawdziwe. Jezus uczynił jeszcze wiele innych rzeczy, lecz sądzę, że gdyby to wszystko spisano, cały świat nie pomieściłby napisanych ksiąg. Takie to, kochani, zakończenie Ewangelii Świętego Jana. Dla mnie osobiście ten dwudziesty pierwszy rozdział Janowy to jest najważniejszy rozdział w Biblii. Ta rozmowa Jezusa z Piotrem to potrójne wyznanie miłości, to przebaczenie. Wiele z moich konferencji mówiłem o tym, pewnie niektórzy kojarzycie. Najbardziej zachwycające jest w tym wszystkim to, że Jezus, zobaczcie, nigdy się nie zniechęca. On ciągle i ciągle daje nową szansę. Tak jak ich kiedyś uczył kilka lat temu łowić ryby, po trzech latach się okazuje, że nic się nie nauczyli, nic nie potrafią, to Jezus mówi, zaczynamy od nowa, zaczynamy jeszcze raz. On się nigdy nie zniechęci, On się nigdy nie znudzi. I o tym trzeba koniecznie pamiętać.